Dzisiaj przywitał nas dziewięciostopniowy poranek. A tu jest moje mobilne biuro. Całe skarpetki mam kuźwa mokre, patrzcie. Będzie okazja zmienić skarpetki. Oj, chyba gaz się skończył, Adam, bo przestało się palić. Tu się napełnia. Teraz tu schodzi. No, elegancko działa. Patrzcie, jak oszukują na lodach. Ale fajnie to wygląda, nie? Teren prywatny, teren prywatny, wszędzie tabliczki, no. Nie no, wiecie co? To jest przegięcie trochę pały. W pierwszej chwili się zgodziłem. Oho. Obtoczymy. Przestań bawić się w Adasia na wieży. Tak sobie wypoczywamy. Ja wyznaję troszeczkę inną filozofię van life'u.
Widzisz? I nie rozlałyśmy. Na razie mi to foto.
Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym dniu, czwartym dniu naszego o, seven daysowego <laughs> pobytu w busie. Dajemy radę, jak na razie dajemy radę. Jest godzina szósta, słuchajcie, wczoraj poszliśmy spać przed dwudziestą drugą spać, ściemniło się. Powiem wam, że taka jazda trochę męczy. No i wczoraj żeśmy trochę połazili. No także, tak, tak, także byliśmy zmęczeni. Dzisiaj przywitał nas dziewięciostopniowy poranek. O, tak wygląda to nasze miejsce. Możecie zobaczyć, całkowicie puste. Żadnych gości nie mieliśmy nigdy w nocy. I też pośmietnik, który mamy na dachu. Kurczę, no, tak wczoraj jeździliśmy, cały czas zapomnieliśmy go wyrzucić i <laughs> przywieźliśmy tutaj, nie? No. Plan na dzisiaj taki, że lecimy na Swornegacie. Wiem, że już tam część ekipy jest. No i zobaczymy. Wparujemy tam po nocy. Znaczy po ciemności, nie po nocy. I zrobimy niespodziankę, zobaczymy. Ja już w sumie nie śpię od jakiejś pół godziny. Nawet więcej chyba. Adaś też. Maja tylko jeszcze śpi. No dziwnego, wcześniej poszliśmy spać, to wcześniej wstaliśmy, prawda? Adam tutaj siedzi już pyka na telefonie. A tu jest moje mobilne biuro. O, proszę bardzo, pracuję, tu filmy montuję. A Maja już tam śpi, dogorywa. O, i, i tyle, i tyle. Musimy się rozkręcić i pogoda się musi rozkręcić. O, Adam się wytacza. A ja wam pokażę, co odkryłem. Szczerze powiedziawszy, nie patrzyłem na mapę. I teraz poszedłem za potrzebą i odkryłem fajne miejsce. Chodź, zobaczysz. Patrzcie na to. Spaliśmy koło pięknego, małego jeziora.
To takie małe, takie jakby, jakby sadzawka taka.
To nie wygląda jak woda.
No jak? Bo mgła.
Taka biała jest, kurde.
Bo mgła stoi nad tym. Patrzcie na to, no nie da rady się. Tutaj jest tak podmokły teren, że całe skarpetki mam kuźwa mokre, patrzcie. Się zatopiłem, jak na gąbce. Ha, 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 ha. Muszę zmienić. Chciałem wam pokazać jezioro, myślałem, że tu się da dojść. A to wszystko kurczę jak taki dywan, nie? No nieważne, ale patrzcie, jaki ładny. Kuźwa, zimno mi teraz.
Coś poczułem, bo coś zaraz wejdziemy do jakiejś wody.
Dobrze, nie wchodźmy. No, ale takie jeziorko. Skryte wśród lasów. No nic, życie. Już, już mi ciepło. Woda się w bucie, znaczy w bucie, w nodze zagrzała, na skarpetce jest dobrze. Będzie okazja zmienić skarpetki. <laughs> Już wszyscy na obrotach. Maja tutaj się właśnie czesze. Adam sobie coś tu robi, jakieś tam niezdrowe żarcie. Ale można. A ja się zajmę, zobaczcie, napełnianiem zbiornika, bo mam już zużyty o tyle. Tu jest poziom, tu już sobie odkręciłem. Będę napełniał tak jak w poprzednim odcinku moim urządzonkiem, ale będę też potrzebował już wody z tego zbiornika tutaj. trzydzieści litrów tam jest. Ale jak widzicie, go nie wyciągnę, bo musiał wszystko ściągać. To tak samo przepompuję sobie do piątki. Mamy czas, to wolno idzie, ale mamy czas. Do piątki tu, a z piątki przepompuję do tamtego zbiornika. To będę czynił. I dodatkowo jeszcze mamy takie zlewki o niedopite wody. Nie, tu jest cała woda, akurat ją zostawimy, ale takiej i nic nie marnujemy. To wszystko trafi tam do zbiornika, wleję sobie tutaj i później tam będę przepompowywał. Wszystkie zlewki zawsze, zawsze wykorzystujemy. Tam muszę zbiornik odkręcić. Cyk, fuch. Uj! Urządzonko. Zanurzamy tam. Włączamy. A. I już przepompowujemy ze zbiorniczka o stamtąd do butelki. Wolno, bo wolno to idzie, ale czy nam się gdzieś spieszy? Pewnie, że nie. Ale dosyć szybko się napełnia, nie jest to jakieś tam upierdliwe. Oj, chyba gaz się skończył, Adam, bo przestało się palić. Opa.
Kurde, prawie się wpierdziłem w pajęczynę.
<laughs> Nie no, pali się.
Nie jeszcze się pali. O co ci chodzi?
Pali się, tylko że trochę chłodnawo jest, dlatego troszeczkę jest mało efektywna teraz ta pralka, chciałem <laughs> powiedzieć. Co ja? Kuchenka, o, patrzcie. Pompuję, pompuję i niech pompuje. Ja ją kiedyś wykorzystywałem, pamiętacie, jak miałem trafika na magnes, tu przyklejałem o tutaj, z boku na drzwi i też sobie tak używałem do mycia, do kąpieli. Do kąpieli, do mycia garów chodzi mi, nie kąpieli. Do mycia garów, bo kąpać się przy takim strumieniu to, to nie, nie, nie za bardzo. Nie? Tutaj jeszcze jest lampeczka w ogóle, nie?
Z tamtej strony, opatrzcie, świeci się, widzicie? To można podświetlić w nocy. Takie urządzenie kupiłem na Aliexpress, jest tego pełno. To się nazywa kran wędkarski, czy coś takiego, coś z wędkarstwem związane, bo to wędkarze do opłukiwania ryb wykorzystują, bo to sobie można gdzieś powiesić. To też tam klipsa takiego ma, którego ja nie przykręcałem. O, już mamy pół butelczyny. Włączam. Tu się napełnia. Teraz tu schodzi. No i chyba się nie wywali, co? Chyba nie. I zapominam o temacie, idę robić swoje inne rzeczy. Będę słyszał, kiedy się pompka na sucho chodzi, bo to też może na sucho chodzić. Ta, ta pompka, ona jest tak zrobiona, że może na właśnie na sucho chodzić, bo ona też może napowietrzać coś generalnie, bo do tego były takie, zdaje się, jakieś dwie końcówki chyba. No, coś takiego, że ona też może pchać powietrze, powietrza pcha chyba tam dwa litry jakoś tak na minutę, a to, a nie wiem, nie wiem, czy dobrze teraz mówię, a wody właśnie jeden litr na minutę. A zobaczmy energetycznie, jak to wygląda. Mamy na hotelówce ile? dziesięć przecinek siedemdziesiąt osiemdziesiąt osiem wolta, jedenaście. Bo to wiecie, spada jak jest pobór jakiś tam. Generalnie w spoczynku jest jedenaście i pół było chyba. A teraz ten się Allpowers podładowuje, dlatego trochę ciągnie mocniej. No. Lodówka w ogóle chodzi, dlatego zaczął był spadek, ale jak się wyłączy całkowicie, no to jest jedenaście z kawałkiem. Jest całkiem sympatycznie. No i już mamy napełnione. Stan wody dotąd. Czyli wlałem dwa litry, dwie butelki z tamtego zbiornika, tam nam zostało dwadzieścia. Tutaj na jakieś niepełne pięćdziesiąt. To jest sześćdziesiąt pięć litrów wody jeszcze mamy. Spoko. Dobra, trzeba się troszeczkę odświeżyć. Teraz wykorzystamy pierwszy raz gniazdo w ogóle na dwieście trzydzieści tutaj. O, tu trzeba załączyć. A nie, chyba nie można. No dobra, trzeba przytrzymać. O, załączyłem. Już jest chłodzenie, bo tu jest przetwornica też wbudowana w tym. No, elegancko, działa. I możemy się golić. <laughs> Trzeba się odświeżyć, bo jedziemy do pata ekipy. Dzisiaj na Swornegacie zrobimy im niespodziankę. Ciekawe jest, jak zareagują. Może mnie tam nie chcą, nie wiem. Nie no, żartuję chyba, aż tak źle to nie jest. <laughs> Nie no, żartuję sobie oczywiście, ja, ja robię. Jadę, zoba- zobaczę, parę godzin tam spędzę z nimi, bo jutro lecimy, lecimy gdzieś dalej. Dobra, samochodzik ogarnięty wstępnie. Śmieci jeszcze trzeba zabrać. Maja, siedzenie i śmieci wsadź do samochodu, a już usiadła. Dobra, to ja to zrobię. Powiem wam, że z tego urządzenia, tego Allpowersa jestem bardzo zadowolony, ponieważ go cały czas wykorzystuję. Ja myślałem, że go nie będę wykorzystywał. Napędza mi lodówkę, golić się mogę, bo mam dwieście trzydzieści. Kurde, no baja. Maja sobie tam mobilnie też ładowała telefon.
Zarąbiste urządzenie. Dobra, pakujemy to wszystko. Śmieci musimy się w końcu pozbyć, cholera. I jedziemy. Jedziemy na miejscówkę. Znaleźliśmy dwie takie. Zobaczymy, czy tam się da dojechać. Adam, weźmy telefon, połóż tam. Ja to pakuję i jedziemy. Patrzcie, jak oszukują na lodach. Takie duże opakowanie, a lodzik taki mały. <laughs> Adam stwierdził, że został skamowany.
No co to ma być?
No, mam rożka.
On mówi chleb.
No, to taką miejscówkę żeśmy znaleźli. Na razie tu se stoimy, stoi, stoimy. Tu jest przejście, widzę jakieś takie. Idziemy. No można tu wjechać, zobacz. Tu jest droga. A czekaj, zobaczmy, czy to znak nie zakazuje. A, to jest płatne wszystko oczywiście. Pobyt należy zgłaszać. I teraz tak. Za osobę piętnaście złotych. Kamper dwadzieścia. To byśmy zapłacili, o Jezu. czterdzieści pięć plus dwadzieścia. sześćdziesiąt pięć złotych. Nie jest tak dużo nawet. Ale nie taka jest idea naszego van life'u.
Patrz. Siostra ten. Pani łab łabędzi.
No. Tam jest tama. Idziemy zobaczyć?
Nie wiem.
Po tamtej stronie też sobie możecie wjechać, widzicie, też płatne. Wszędzie, kurde, gdzie tylko jest jakiś fajny dojazd, dojście do wody, to wszystko jest, kurde, za opłatą. Niestety. Albo prywatne. O. Patrzcie, jaka różnica poziomów. No idź. Tu jest tak. A tam jest tak. Ale fajnie to wygląda, nie?
No.
Maja ma stary chleb, będzie karmić kaczki i, i łabędzie.
O.
Łabędzio!
E!
No co się patrzysz, chodź tu.
No i nie ma, no. Głupie ptaki, znaczy... <laughs> Głupie łabędzie nie chcą mi przypłynąć do, do tej chleba, to, to, to nie będą jeść.
A łabędź to nie ptak?
Koniec. Ale takie kurde pole, słuchajcie, tu piętnaście zeta od osoby, dwadzieścia od kampera. To się zalicza pod kampera, można powiedzieć, bo nie ma innego cennika. Dosyć duże, puste o tej porze. Maja na pomoście. O. I to jest jezioro, nie wiem jakie. Zresztą co to? O, tam jest plaża, zobaczcie. Ej no. <laughs> Maja, no.
Słuchak nie ma.
Ma, ma, Majka, ale co? <laughs> Jak nie ma, patrz, tam pływa to kaczka? Nie, to coś pływa, nie?
No to skaczę.
O ja idzie kaczka, zobacz, kaczka pływa.
No jest kaczka.
No, mam chleba nie wiem.
Tam jest kaczka, a ty chleba nie masz. Ha, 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 ha.
No po co, co będziesz wrzucać do jeziora?
Ha, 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 ha. A patrzę na tą wodę, to bym się wykąpał. Dobra, słuchajcie. Jedziemy na plażę.
A, mi się nie chce jeść.
Na spodne gacie już i już.
W Swornegacie to już są tu za rogiem.
Nic z tego.
No to, że już koniec jazdy. I zobaczcie, znowu jesteśmy w Swornych Gaciach. Tereny przy jeziorze, teren prywatny, teren prywatny, wszędzie tabliczki, no. Kurde, do czego to dochodzi, kurde. Ludzie powykupują, kurde, tereny przy jeziorze i jest dupa. No tu nie wiem, czy jest prywatne, ale zobacz, jakie fajne miejsce.
Hm.
To też pewnie prywatny. Zakotwiczysz jakiś mietek, kurde, przyleci i powie, będzie szczekał z dupy zaraz. Aha.
Tu jest rano już.
Chatę tutaj mieć ty, nie?
No.
Pierdzielę, ale zobaczcie, tu chata, tu jezioro. No baja, nie? Baja bongo. Poznajecie, gdzie jesteśmy?
Nie.
Ja do widzów mówię, nie do ciebie. To jest plaża w Ustrzykach Dolnych. Nie no, oczywiście w Swornych Gaciach jesteśmy, na Kaszubach.
Ale przestań mnie bić.
O, tam jest przebieralnia. Piękna plażyczka. To co, idziemy?
Nie.
Mm.
Idziemy teraz na miasto, na piechotę stąd.
osiemset metrów.
Tak incognito, nie? Ale patrzcie. Zakaz kamperów. Po co? Po to, żeby płacić na polach kempingowych. Po to tylko wszystko jest. Parking, regulamin. Co z tym regulaminie jest? Można tu nocować? Z parkingu można siedem dni od szóstej do drugiej w nocy. Patrzcie.
Bezpłatne.
Ale patrzcie, od szóstej do drugiej w nocy zrobili, że można korzystać. Specjalnie, żeby ktoś tu nie mógł spać. A ja mam was w dupie. I tak będę spał. Ale zobaczcie, jakie skursyństwo jest, nie? Wszędzie. Nigdzie nie można dojechać. Znaczy tu można dojechać, ale nie można sobie zanocować. Nie, to wszystko kręci się wokół kurde kasy. Kasa, kasa, kasa. A to się kłóci z moim wewnętrznym ja. Może i mnie stać, może bym zapłacił gdzieś tam. Znaczy no teraz mnie nie stać, no <laughs> generalnie, ale nie o to chodzi. Nawet jak miał kasę, to się kłóci z tym moim ja. Nie lubię, kurde, robić przyjemności, yy, z mojej przyjemności komuś nabijać kasy, bo to nie o to w tym chodzi. Ci, co mają zrozumieć, to mnie zrozumieją, a ci, co będą gadać głupoty i pisać głupie komentarze, znaczy, że nie czują tego i nie rozumieją, o co mi chodzi. A ja tego nie będę komentował. Proszę bardzo. Aksel biegnie.
Ja cały czas zachodzę, dlaczego on nie założył krótkich spodenek, no ale to jest jego wybór. Czemu nie założyłeś krótkich spodenek?
Bo będzie zimno później.
Wow. Patrzcie, ile tam rowerków wodnych, może uda się to wypłynąć. Zobaczymy. Nie no, wiecie co? To jest przegięcie trochę pały. W pierwszej chwili się zgodziłem. Chcieliśmy wziąć kajaki, ten, fu, rowerek wodny. Wszędzie tam, gdzie byliśmy nad tymi jeziorami, co prawda już było nieczynne. Dwie dychy za godzinę, a tu czterdzieści. Nie, sorry, ale wiem, że może wyjdę na sknera, ale to nie o to chodzi. No cztery dychy, kurde, zapływanie godzinę to jest trochę mało, bo przynajmniej dwie godziny trzeba wziąć.
Za godzinę.
Także sorry memory, ale jednak zrezygnuję. Ku nie ucieszę moich dzieci. Ale oni to...
No co z tego, mnie to i tak nie interesuje.
No, jego to nie interesuje, ale oni też to, też to rozumieją generalnie, co to, o co chodzi, nie? No nic, będą jakieś inne atrakcje, mam nadzieję. I sobie odpoczywamy na ławeczce przy rzece Brda.
Co to jest?
Zobaczcie. Jesteśmy jakieś sześćset...
Nie, kaczka.
To nie jest kaczka.
Jesteśmy jakieś sześćset metrów od ekipy. Oni nawet o tym nie wiedzą. I się nas nie spodziewają. I plan mamy taki, że wrócimy teraz do auta, zrobimy żarcie. Takie wiecie, żarcie żarciowe. <laughs> Nie no, żarcie kurczaczka zrobimy, bo w sosie słodko-kwaśnym, bo mamy. I po zmroku, czyli tutaj, przyjdziemy sobie do nich, zawitamy, zrobimy im niespodziankę. Już mam dosyć tych jezior, że jak powiem szczerze. Chcemy zmienić troszeczkę otoczenie. <clears throat> No trudno, że nie wyszło z tymi rowerkami, ale ja nie będę przepłacał, kurczę, bo no, raz, że mnie na to nie stać, a druga sprawa, no troszeczkę za, za dużo, jak za godzinę. No mówię, tam gdzie byliśmy, gdzie było już pozamykane, no niestety, bo poza sezonem, chociaż nie wiem czemu, bo jest gorąco, jak widzicie, tu wszędzie czynne jest. I kurde, tutaj czterdzieści złotych, no nie wiem, ze względu na zlot czy co, podwyższyli ceny, nie mam zielonego pojęcia, ale cztery dychy za godzinę to jest dla mnie za dużo i tyle nie dam. Wiem, możecie pisać, że sknera, ale to nie znacie mojej sytuacji i, i ktoś, kto pisze, kto, kto tak by napisał, po prostu jest dla mnie, nie będę mówił kim, bo znowu kogoś obrażę i <laughs> no nie chcę obrażać ludzi. Odpoczniemy trochę i spadamy do auta. O Jezu. Klapnęliśmy sobie na końcu z takiego parkingu i Marcel będzie tu gotował. Będziemy robić makaron z sosem słodko-kwaśnym, z sosem słodko-kwaśnym z kurczakiem. Ale najpierw ugotujemy makaron, żeby już był ugotowany. O, cykfuch. Więc tak to wygląda, wiatr się zerwał, bo oczywiście zaczynamy gotować. Jak szliśmy, to w ogóle nie wiało. <laughs> W ogóle. Skwar jak cholera. Dobra, słuchajcie, mam taki mały garnuszek niestety, więc na takim małym trzeba będzie gotować. To na dwa razy ten makaron podgotujemy. Oho. Pierwsza porcyjka już się gotuje. osiem minut i będzie gotowe.
Za dużo będzie tego mięsa.
Jeszcze jedną porcję makaronu mamy. O. Teraz to podprawimy przyprawą do kurczaka, tego hero znaczy się. O. Tak sporo. Dobra, całość pierdzielimy. Obtoczymy wszystko. Ach. Poezja.
Ej.
Pojedzone i się ruszać nie możemy. Michael Sforny. Wyszliśmy na plażę, zaczyka plaża taka ten, chciałem powiedzieć, piaszczysta. Piaseczek tutaj jest, a tu jest trawka taka ładna. A tam jest taki statek, zobaczcie. Statek, tam jest bar. A Adam poszedł do kibla. <laughs> Jaka woda? No tamta była czystsza. W Mał... Małż, tak? Jezioro Małż. To nawet nie wiem, jak to jezioro się nazywa. To się rusza, chciałem zauważyć. Spaść nie spadnie, bo to jest po to, żebyś mogła wysiąść z łodzi, jak to, bo to jest taki dok. No idź, nie bój się. Adaś tam nie wejdzie na bank. Nie bój się, to po prostu pływa. Przestań bawić się w Adasia na wieży. <laughs> Tak, na czworakach najlepiej. Patrz, Adama jeszcze nie ma. I teraz jeszcze raz. Tak sobie wypoczywamy z Mają. A tak naprawdę robimy wkręta do Adasia. Adaś poszedł tam do kibla. Jak wyjdzie, w życiu nie pomyśli, że możemy leżeć na pomoście. Zobaczymy, czy nas Adaś znajdzie. Wyszedł, idzie jędrnym krokiem. Ściągnę okulary, to nie będzie mnie nie poznał.
Co? Co?
Patrz, Adaś lepiej wszedł niż ty, bo ona na czworakach wracała, wiesz? <laughs>
Ja muszę wodę dotknąć.
Ty, ale żebyś wiedział, jakie luksusy są tam.
No to kurde, z szachą jest kryte. Hmm. Fiu, fiu. No to jest dla mnie bez sensu. Zakaz skakania, kurczę, najlepsze miejsce do skakania, nie?
No.
I zakaz, wszędzie zakaz, nakazy, zakazy, nakazy. Bo, bo najlepiej ludziom jest, kurde, nakazać, bo ludzie to debile i trzeba im mówić, co trzeba robić. Jakby ludzie nie mogli sami o sobie decydować, nie? Jeździ w pasach, nie skacz z pomostu.
Ty też. Ty, to płyt.
No płytko bardzo.
To jak e, będzie jakiś kupa, no to ja... Uuu.
Twardo?
Nie, a kupa.
Miękko?
No.
Nie. Stanęliśmy sobie o tak, jesteśmy w Spornych. Na razie sobie stanęliśmy tak, szukamy sobie miejscówki na noc i sobie... Tfu! No coś kuźwa we mnie wlazło. Jakieś pajęczyny. Tak sobie będziemy stać, dlatego że... Patrzcie. Mamy, znaczy nie dlatego stoimy, że tu jest antena G S M i mamy zajebisty zasięg, tylko po prostu jest fajne miejsce na nocleg. Podjedziemy sobie do sklepu, tam sobie pójdziemy do sklepu, jakieś piwerko kupię, pójdziemy do ekipy, a wracając przyjedziemy tutaj, powiecie, że o, po, po alkoholu będzie jechał. Kupię sobie tylko dwa piwa i jeszcze będę długo tam siedział, także te piwa wywietrzeją, zanim wsiądę w auto i przejadę ten kawałek tutaj taką szutrową drogą, bez przesady. W ogóle po piwie możecie wsiadać po dwóch godzinach w auto i to każdy policjant wam powie, bo od policji to wiem. Dokładnie od policjanta. No, patrzcie, tu mamy, Maja będzie mogła się bawić, zobaczcie tutaj o. Maja, tam masz piaseczek. Michael! Nie graj, zostaw. No, coś mnie ta głowa rozbolała, delikatnie mówiąc. To słońce i w ogóle cały dzień. A jutro spadamy na wybrzeże chyba, prawdopodobnie. Ja już mam dosyć tych kaszub, szczerze powiedziawszy. <coughs> Gówno zobaczyłem, czy to prawda. Ale wkurza mnie jedna rzecz, jedna podstawowa rzecz. To samo co u nas. Tak jak mówię, wszędzie prywatne, zakazy, płatne. Denerwuje mnie to, no nie lubię takiego czegoś. Ja jestem, wyznaję wolność i chciałbym, kurczę, sobie pojechać, stanąć gdzieś nad jeziorem, nie becylować komuś kasy. Nie to chodzi, że za darmo. To nie jest filozofia van life'u. Filozofia van life'u jest taka, że przynajmniej moja filozofia van life'u jest taka, że jadę sobie z tym wolnym człowiekiem, staję sobie gdzie chcę, a nie tam, gdzie mogę, bo jest teren wydzielony, płatny i parcele i, i w ogóle i do dupy to jest. Ja nie lubię takiego czegoś. No wiem, że niektórym się to może podobać, takie zorganizowane, że sobie jedzie kamperem czy campervanem na kemping, staje w parceli, kurczę, o wymiarach pięć na, nie wiem, sześć metrów i czuje się jak w bloku. Nie wiem, dla mnie to jest jakieś nienormalne. Ja tego nie... <laughs> Ja, ja w życiu nie pojadę na takie coś. W życiu jeden koło drugiego jak śledzie, kurczę, nie, to nie dla mnie, <laughs> to nie dla mnie. Ja wyznaję troszeczkę inną filozofię van life'u. Wolność.
Oj, dobra.
Oni poszli gdzieś, gdzieś łażą teraz.
No właśnie.
Nie kręć na razie, bo nikogo nie ma.
Ty widzisz? I nie rozlałyśmy, a z tobą rozlałam.
No.
Znaczy ty rozlałeś.
Miską zagarnij.
Worek.
Melka tam chodzi, mlaszcze, kurna, głodna jest, biedulka.
Idziemy do busa, to prowadzi, spokojnie. Lej.
Kolą? Komu? To, to, dobra. Kolą? Kolą?
A Marcin nagrywa, patrz, tych patusów.
Dobra, trzymajcie się, nara.
Cześć, cześć.
Słuchajcie, wszystkim na razie, do jutra. Hejo.
Na razie mi to foto.
Nie, tu się nic nie dzieje, tu się dzieje, panie, tutaj o.
Mamy tam.
Jezusa by
Zimno ci?
Jutro będzie mi ciepło.
małymi, kurwa, stopkami tutaj
A tobie?
Nie.
przejechał.
Alkohol niby grzeje, nie?
Maciuś przyniosłeś jej?
Już jest ciemno, idziemy do busa, przejedziemy kawałek. Jest godzina w pół do pierwszej, słuchajcie, w nocy. I znikamy. Wpadliśmy z wizytą do ekipy. I jeszcze jutro oczywiście przyjdziemy tutaj z rana. Kończymy dzisiejszy dzień z wizytą u ekipy. Koniec czwartego dnia. Zaraz ci zamknę, Maja, spokojnie. Moja drzwi nie zamknęła. Kończymy czwarty odcinek. Widzimy się w kolejnym. Sayonara di Bambino.